Dzisiaj niedziela Gaudete, trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości. Wyjątkowo zatrzymajmy się nie tylko nad Ewangelią, ale również nad pierwszym i drugim czytaniem. Z księgi proroka Izajasza. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, aby obwieszczać rok łaski Pańskiej. Ogromnie weselę się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste, jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Z pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Z Ewangelii według świętego Jana. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską. Jak powiedział prorok Izajasz.
A wysłannicy byli spośród faryzeuszów. I zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym trzydziestym dziewiątym w Hiszpanii wymordowano ponad osiem tysięcy osób duchownych. Obiecywano im wolność, ale pod jednym warunkiem, że zrzucą habit, strój zakonny. Tak im mówiono: nienawidzimy habitu, nie ludzi. Przyprowadzamy was tutaj, bo chcemy was uwolnić z niewoli. Jesteśmy jedynymi, którzy wypełniają naukę Chrystusa. Musicie porzucić te habity i iść pracować i zakładać rodziny. Co ciekawe, w tamtym czasie nie odnotowano ani jednego przypadku apostazji. Co więcej, pojawiło się wielu męczenników. Przytoczmy świadectwo jednego z nich, dwudziestotrzyletniego kleryka Juana Sancheza Munariza, który został beatyfikowany przez papieża Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Z sercem wypełnionym radością czekam w nadziei na przełomowy moment mojego życia, męczeństwo. Ofiaruję je za zbawienie biednych umierających. Przebaczam z całego serca wszystkim, którzy świadomie lub nieświadomie mnie skrzywdzili. Umieram szczęśliwy. Do zobaczenia w niebie. Piękne te słowa. Podobnie jak świadectwa wielu innych męczenników, które tak mocno dzisiaj wpisują się w tą niedzielę radości, w niedzielę Gaudete, bo pokazują nam, że radość to nie jest tylko i wyłącznie wesołkowatość, to nie jest tylko i wyłącznie dobry humor, to nie jest dobry nastrój, to nie jest przylepiony od ucha do ucha uśmiech, ale to coś dużo, dużo więcej, że radość jest czymś zapisanym głęboko w naszym sercu. Bo przecież można chodzić uśmiechniętym, a w środku być tak naprawdę połamanym. Albo odwrotnie. Można mieć trochę surowy, może poważny wyraz twarzy, a być człowiekiem pokoju i radości. I do takiej radości dzisiaj Bóg nas zachęca, bo i w pierwszym, i w drugim czytaniu słyszeliśmy te wezwania. Ogromnie weselej się w Panu.
Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. Piękne słowa. Co to znaczy weselić się w Panu? Bóg jest Bogiem radości. Bóg jest weselem, Bóg jest radością, Bóg się cieszy. A z czego się Bóg cieszy? Cieszy się, bo kocha. Radość wynika z miłości. Tak samo moja radość ma wynikać z miłości do drugiego człowieka. Tylko wtedy, kiedy jestem, kiedy kocham, mogę być szczęśliwy. Mogę to moje szczęście w codzienności realizować, tą radość. Czasem jednak przychodzi nam pokusa zupełnie inna, bo człowiek też łatwo smuci się wtedy, kiedy widzi szczęście drugiego człowieka, kiedy widzi, że mu się lepiej powodzi, że jest mu trochę łatwiej w życiu. To też może we mnie wzbudzić smutek, frustrację, zazdrość. Nic nowego, nic nowego, bo takie postawy mieliśmy już bardzo mocno zapisane w Piśmie Świętym. Widzimy Kaina. Widzimy w Nowym Testamencie starszego brata z tej przypowieści o synu marnotrawnym, kiedy to ojciec temu młodszemu y, urządza piękne święto, piękną festę, a starszy zadaje mu pytanie: tyle lat ci służę. Mówi mu, tyle lat ci służę, tyle lat jestem twoim niewolnikiem. Czy on się czuje szczęśliwym synem? Nie. On się czuje niewolnikiem. I tutaj też kluczowe jest to pytanie, które Żydzi zadają Janowi Chrzcicielowi, które słyszeliśmy w Ewangelii. Co mówisz sam o sobie? Warto sobie to pytanie zadawać. Człowieku dwudziestego pierwszego wieku, który słuchasz tych rozważań, oglądasz je. Kapłanie, siostro zakonna, mężu, żono, córko, synu, co mówisz sam o sobie? Kim ty jesteś? Czy jesteś człowiekiem, który żyje radością, który dzieli się radością z drugim człowiekiem, z radością, która wypływa z tego, że kocha innych? Czy może jesteś tak jak ten starszy syn, sfrustrowany, zazdrosny? Myślę, że te dwie postawy bardzo często w nas się kłócą. One się gdzieś tam przewijają przez całe nasze życie. Cały problem właśnie polega na tym, abyśmy umieli jak najwięcej miłości i radości wyciągnąć z siebie, dać drugiemu człowiekowi tej prawdziwej miłości, która jest tym dzieleniem się moim życiem, która głęboko pokaże mi, kim ja tak naprawdę jestem. Że ja jestem dzieckiem Bożym, który mnie kocha. Dlatego nie zagrożą mi żadne niebezpieczeństwa, tak jak ci, którzy cierpieli w prześladowaniach, którzy oddawali swoje życie za Chrystusa. Oni wiedzą, że są Boży, że Bóg daje im ten pokój, więc nic im nie zagrozi.
Więc nawet jeżeli jest w nas ta wojna, to warto sobie wziąć do serca słowa, które zapisał Henryk Sienkiewicz. Człowiek zawsze może wstąpić na lepszą drogę, póki żyje.